Dziękuję Państwu, dziękuję bardzo. Proszę siadać. Chciałbym powiedzieć kilka słów, jeśli Państwo pozwolą. Nie widzę Państwa, co prawda, bo światło jest takie, że tylko pierwsze rzędy widzę, ale mam nadzieję, że wysłuchacie mnie Państwo z uwagą. Otóż, Szanowni Państwo, przed nami wybory, wybory samorządowe. Wybieramy tą władzę, która na co dzień decyduje o poziomie obsługi administracyjnej obywateli, o bardzo wielu elementach związanych z jakością naszego życia. To jest ta władza na co dzień. To jest ta władza, która, musimy o tym pamiętać, rozdziela połowę środków publicznych, jakimi się w ogóle w Polsce dysponuje. A więc władza rzeczywiście ważna i w Polsce mocna, bo to różnie bywa w różnych krajach. W Polsce samorząd ma tej władzy, a można to liczyć właśnie ilością pieniędzy, bardzo, bardzo dużo. A więc podejmujemy decyzje ważne. Ważne dla naszej przyszłości, ważne dla tego, co dziś i może jeszcze ważniejsze dla tego, co jutro. I dlatego warto się nad tymi decyzjami zastanowić. Ale warto się zastanowić także nad innym nieco sensem tych decyzji. Bo przecież kiedy będziemy wchodzili do kabiny, żeby wrzucić kartkę wyborczą, to będziemy decydować nie tylko o tym, kto będzie rządził w danej gminie, w danym powiecie, w danym województwie. Będziemy wyrażali także nasze poglądy w różnych istotnych sprawach naszego kraju. Tak czy owak, niezależnie nawet od naszych intencji, tak to będzie później zinterpretowane. Takie będą wyciągane wnioski z tego, co w tych kabinach wyborczych uczynimy. I dlatego przynajmniej o niektórych spośród tych spraw, o których chcąc nie chcąc będziemy tutaj też decydowali, czy w każdym razie wypowiadali się w ich sprawie, chciałem na samym początku mojego wystąpienia powiedzieć. Bo są dzisiaj takie sprawy w Polsce, o których trzeba mówić, a może mówi się zbyt mało. I trzeba mówić także w kontekście tych wyborów. Sprawa pierwsza.
To chcę tutaj mocno podkreślić. My jesteśmy przed decyzjami, czy nawet już w trakcie podejmowania decyzji, to są decyzje władzy, władzy centralnej, decyzji odnoszących się do dóbr narodowych, do tego, co wspólne, co nasze, co każdego z nas, każdego Polaka. Chodzi o lasy państwowe, chodzi o energetykę, chodzi o przemysł petrochemiczny. Chodzi o odpowiedź na pytanie, czy to ma pozostać wspólne, czy państwo ma mieć w dalszym ciągu nad tym pieczę, kontrolę, albo jak w wypadku lasów państwowych po prostu stuprocentową własność, czy też mamy od tego odchodzić. To jest, powtarzam, bardzo, bardzo ważne pytanie, bo to jest pytanie odnoszące się także do naszego obywatelskiego statusu. My poprzez wybory i te samorządowe, ale tutaj przede wszystkim te parlamentarne, współdecydujemy jednak o tym, co czyni państwo.